Czy wiecie, że zwycięstwa nie muszą być wielkie, by były ważne? Czasem największą siłą jest zrealizowanie drobnych celów, które kumulują się w wielkie osiągnięcia. Dziś świętuj małe sukcesy. Każdy krok naprzód, każda chwila koncentracji to zwycięstwo. Bądź dumny z każdego osiągnięcia, bez względu na jego wielkość, bo to właśnie one kształtują Twoje życie. Zrób pierwszy mały krok w kierunku celu, nawet jeśli wydaje się to nieistotne. To fundament przyszłego sukcesu. Dziś zrób coś, co będzie Cię motywować przez cały dzień. Wyjdź na spacer, zadzwoń do kogoś, wypróbuj nową metodę. Pamiętaj, że każdy drobny krok to progres. Z każdą minutą jesteś bliżej celu. Każdy sukces, nawet najmniejszy, zasługuje na chwilę świętowania. Doceniaj siebie także za drobiazgi. Zrób dziś coś, co sprawi, że poczujesz się dumny z siebie. Twój sukces zależy od ciebie. Czy zrealizujesz swoje plany i marzenia? Czy właściwie doceniasz siebie za wszystko, co robisz? Sama, sam odpowiedz sobie na te pytania. Podziel się proszę swoimi przemyśleniami w komentarzu pod tym nagraniem. Niechaj dzisiejszy dzień będzie ukoronowaniem Twojego sukcesu. Dziękuję Wam za wysłuchanie mnie, za to, że byliście ze mną. Niechaj ten dzień przyniesie Wam najwięcej radości, dumy i sukcesów. A jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej telewizji poprzez wpłatę darowizny. Każda wasza złotówka dla nas jest rękojmią tego, że to, co robimy, to, co do Was mówimy, ma dla Was wartość. Link do zrzutki znajdziecie w opisie tego nagrania. Zachęcam Was do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej.
Znacie, mam nadzieję, adres tej strony, a jeśli nie, to pamiętajcie, że to jest iskrazycia.tv. Jeśli wolicie nasz kanał na YouTube, proszę, przekażcie link do tego nagrania waszym znajomym, aby również mieli udział w waszym sukcesie. Życzę wam jeszcze raz wspaniałego dnia. Niechaj wam się spełni wszystko, o czym marzycie. Mówił do was Marek Zadęcki.